Się, się wyszywa haftem krzyżykowym, pracując igłą i nitką, nie?
Tak, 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 tak. To wszystko w igłę i nitka tylko. Jak tylko zaczęłam, to szły ra- raczej po rodzinie dla znajomych. Później zaczęłam wychodzić na taki tak zwany murek pod sklepy, żeby móc je sprzedawać. I faktycznie niektóre sprzeda- ud- udało się sprzedać.
Poszły wtedy niektóre.
Nie powiem, że nie, nie, ale no to trzeba mieć szczęście.
Pani Małgosiu, jak ja bym tak chciał zrobić, żeby pani nie musiała pod ten murek iść. I właśnie dlatego tu jestem. To jak ktoś do pani by zadzwonił, to byłaby pani w stanie te zamówienie zrealizować? Czy...
Tak, pod warunkiem, że będę w stanie mm, zdobyć dany wzór.
Pani, witajcie w Sejnach u pani Małgorzaty Okrąglis, dobrze powiedziałem?
Tak, tak, tak.
Pani, pani Małgosiu, ale pani jeszcze o takim, no nie wiem, wiaderkiem, to, to nie wiaderko.
Nie, to jest...
Jak to się nazywa?
Oj, nie pamiętam, uciekło mi. Yy, węglarka.
Przynosi węglarka i to przynosi pani węgiel tutaj, tak?
Nie, to, to jest sąsiadki i sąsiadka przynosi w tym węgiel.
A pani jak pali?
A ja palę u siebie trochę inaczej. Znaczy podobnie, bo ja mam wiaderko specjalne, ale tutaj węgiel stoi.
Gdzie?
A tutaj w tym niebieskim,
W worku, tak?
w tym niebieskim worku. O! Tu węgiel, tu drzewo, tu drzewo.
Mhm. O, to pani musi się nadźwigać sama.
Yy, nie, mam teraz pomoc, tylko dlatego, że jestem osobą schorowaną, jakby nie było.
No właśnie, bo kochani, dzisiaj temat rękodzieła, ale jak wszedłem do mieszkania, pani Małgosiu, pani się proszę nie gniewa, że bo ta, ta, tak się aż smutno zrobiło, to takie piece to już...
Potrzebuję pomocy, żeby przynieść to. No. To jest przeżytek, ale ja wiem...
Prze... Ale pani ratuje teraz ten przeżytek, bo on trzyma ciepło w całym mieszkaniu.
Tak, to prawda, ale jeszcze na noc, no niestety przy, przy tych temperaturach, co teraz wybuchły, no to niestety, ale no trzeba dwa razy dziennie.
O, to teraz temperatury... Pani Małgosiu, to co dwa razy dziennie trzeba palić, nie?
Tak, przy tych temperaturach tak. Teraz. Więc ja mówię, ale
A, a z rana, o której pani rozpala?
zależy, o której wstanę.
Aha.
Bo tak między szóstą rano a ósmą, tak mniej więcej.
Mhm.
Ja mówię, to...
Kochani, pani Małgosia to jest taka mistrzyni prac y, haftem krzyżykowym. Za, za dużo nie będziemy mogli pokazać, bo wszystkie poszły, ale za to pokażemy, jak one powstają.
Tak, to prawda.
Pani Małgosiu, pani
Zapraszam.
zaprosi do swojego królestwa. O, pracuje na takim taboryciku?
Tak, mo... Tak, na takiej półce siadam i zawsze sobie tutaj tak mało miejsca potrzebuję, więc zawsze siadam, coś tam.
Pani Małgosiu, to może od początku pani poopowiada. Jak się tu u pani zaczęło?
Jak się to u mnie zaczęło? Z nudów, żeby mieć też trochę czasu, że miałam, yy, urodziłam tylko jedną córkę. Miałam dużo czasu, bo dziecko było bardzo spokojne.
I tak jakoś nie wiem. To chyba po rodzinie, bo pradziadek malował tablice rejestracyjne. Wujkowie bardzo ładnie rysują. Mojej mamy bracia. Jeden z, z moich braci jest aktorem, drugi jest choreografem. Razem z bratową pracują oboje, znaczy brat z bratową pracują w Ełku, a ja tutaj sobie.
Mhm.
A drugi brat w Warszawie.
Ten pies też ma swoje lata.
Też piec, ale to już bardziej on je robi za...
I pani tutaj od długo, do dawna tu?
We wrześniu minęło trzy lata już, jak tu mieszkam.
Mhm.
Tutaj mieszkam czwarty rok. We wrześniu będzie cztery lata. W sumie, o.
Wrócimy, pani Małgosiu, do właśnie do tematu tego głównego, bo kochani, pani Małgosia to właśnie jest mistrzynią haftu takiego krzyżykowego, tylko że to jest bardzo czasochłonne i pracochłonne.
Mhm. Mm.
Bo wyobraźcie sobie, że jeden obraz, a ten taki duży, nie?
Na pewno tak.
To sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt to duży jest?
Y duże. Znaczy,
No to on będzie ze trzy miesiące pracy.
nie, ja pra- y, pracowałam nad nim dwa lata.
Tak?
Dwa lata mi zajęło.
Na takim...
Dwa lata z tym, że tak, y, pobyt też w szpitalu, bo tam z, miałam kłopoty, mam kłopoty zdrowotne, więc gdzieś tam ja mówię, z przerwami jako takimi dwa lata mi zajęło to. Jest, y, obraz nosi nazwę Niewinność i zajął mi trzy miesiące. Ja mówię, ale to, ja mówię, gotowy, to była gotowa kanwa z nadrukiem.
Mhm.
Nie lubię takich rzeczy robić, no bo wolę się skupić bardziej na wzorze oddzielnym na papierze i przenosić ten wzór na kanwę.
Tak jak tutaj mamy.
Tak jak tutaj właśnie mamy, w ten sposób.
Że jest wzór na papierze.
Wzór na papierze i przenoszę go na kanwę.
Się, się wyszywa haftem krzyżykowym, pracując igłą i nitką, nie?
Tak, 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 tak. To wszystko w igłę i nitka tylko. O. Ja mówię, to już, ja mówię, dosyć szybko się to robi. Ja mówię, najlepsze to dzienne światło jest
Mhm. Pani Małgosiu, ale pani codziennie?
codziennie. Ja czasami się do tego stopnia, ja mówię codziennie, że ja potrafię stracić rachubę czasu.
Mhm. Siedząc przy tym.
Siedząc właśnie i wyszywając.
Jak telewizor gra, to pani przeszkadza, czy może grać?
Nie, nie. Telewizor może grać. Większość programów i tak znam na, prawie na pamięć, tam nie muszę patrzeć w ekran zupełnie.
O, fajnie pani powiedziała. Większość na pamięć. W kół... Czyli co? W, w kółko to samo, nie?
W kół, <laughs> programy są w kółko to, to samo, więc jakiś to niewielki tam
Ludzie doceniają?
Hmm. Różnie z tym bywa. Różnie z tym bywa, no bo yy, twierdzą, że takie prace są za drogie. Chociaż jak pokazuję ceny obrazów yy, też haftem yy, krzyżykowym, to są od półtora tysiąca bodajże do dwudziestu paru tysięcy. Więc ja mówię, twierdzą, że za drogo, a ja biorę no, no jak na te nasze tereny naprawdę bardzo tanio. Ja tak
Mhm. Bo ktoś...
myślę, fakt faktem, że to czasu pochłania i to niektóre rzeczy się naprawdę bardzo długo robi, tylko dlatego, że mm, wzór albo jest ciężki do zrobienia, jest, są wzory też i bardzo trudne, ale ja mówię, robię to z, naprawdę z ogromną przyjemnością.
Mhm.
Ja mówię, gdzie daje to satysfakcję, jak jest gotowy już wzór, więc ja mówię, też niektóre wzory to już prawie robię na pamięć, ale muszę mieć jakiś...
Pani Małgosiu, ale jak już praca jest skończona, to jak się ją w ramki jakby tam opra...
Oj. Yy, wtedy ja, jak praca jest już skończona, yy, zanoszę ten dany, daną pracę do, yy, to jest Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych. Ja też dob- nie wiem, czy dobrze mówię. I tam mnie oprawiają. Te, już całość, tam mam w tej chwili sześć. Tak, sześć nie, niedużych yy, obrazków, znaczy obrazków, które powstaną po oprawieniu.
Mhm.
Także będzie jakieś...
Jak, jak teraz ja kilka przykładowych, kochani, puszczę slajdów. Pani Małgosia to mi prześle właśnie zdjęcia. Zobaczycie te piękne prace. Ich jest było bardzo, bardzo dużo. I, i co, ludzie jakoś tak drogą pantoflową, tak się dowiadywali, dzwonili, tak?
Jak tylko zaczęłam, to szły raczej po rodzinie dla znajomych. Później zaczęłam wychodzić na taki tak zwany murek pod sklepy, żeby móc je sprzedawać. I faktycznie niektóre sprzeda- ud- udało się sprzedać, nie powiem, że nie, nie, ale no to trzeba mieć, nie wiem, szczęście.
Poszły wtedy niektóre. Pani Małgosiu, jak ja bym tak chciał zrobić, żeby pani nie musiała pod ten murek iść. I właśnie dlatego tu jestem. To jak ktoś do pani by zadzwonił, to byłaby pani w stanie te zamówienie zrealizować? Czy
Tak, pod warunkiem, że będę w stanie mm, zdobyć dany wzór.
pani mi powie, pani ma taką dosyć trudną sytuację, to nawet z tej emerytury pani takiej niskiej, to nawet tysiąc siedemset złotych nie ma.
Nie, nie. Ja dostaję na rękę tysiąc sześć złotych i coś tam groszy jakieś dziwne. <laughs> Ja mówię, dziwne. Ja mówię, jest, ja nie potrafię narzekać.
Ja mówię, chyba jestem pogodzona z tym, co jest, aby gorzej nie było.
Mhm.
Ja mówię, to, że się...
Mhm.
Ja mówię, mieszkam tak, jak mieszkam, no bo ja mówię, na utrzymanie mieszkania w bloku nie byłoby mnie stać w ogóle. Bym nie dała rady utrzymać mieszkania w bloku. Ja mówię, dobrze, że jest takie, są takie mieszkania komunalne, gdzie ja mówię, osób w takiej sytuacji lub podobnej.
No bo to jest takie, tak? Pani Małgosiu, to jest takie komunalne, tak?
Tak.
Mhm.
Ja mówię, ale to w te, takich osób w takiej sytuacji jak ja jest w Sejnach naprawdę sporo, a ja mówię, jak mają siłę.
Tak. Ja chciałem w ogóle dla pani podziękować za taką szczerość, że mhm.
Ja mówię, to ja mówię,
Moja podróż to też tak, wie pani, dużo tego i cierpienia mam po drodze. Nie dość, że chłopców, tych schorowanych yy, po przeszczepach.
mhm.
Ojejkuś, yy, muszę też to dźwignąć, nie?
Tak.
I, i, i po prostu muszę to też brać i nie jest tylko wesoło i różowo, że o, tu hulajnogę karmi każdy.
<laughs> Na pewno nie jest.
No nieprawda, no bo
Nie, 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 nie ma tak.
nie ma tak.
Nie ma tak. Ja to, ja to wierzę,
To, co pani Małgosiu, prawda jest taka, że też te pani rękodzieło to też jest w pewien sposób, żeby cokolwiek było, nie?
yy, żeby też móc, do, że ja to się śmieję, że ja mam dar w rękach, dlaczego go nie wykorzystać po prostu.
Te do, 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 do... Mhm, no to też prawda. Ja bym tak nie miał cierpliwości, żeby tak usiąść i...
Ale to uczy cierpliwości, naprawdę.
A to uczy, to prawda.
Uczy cierpliwości, naprawdę. U, yy, cierpliwości, trochę pokory też.
O, tutaj wisi fajny obraz. Mona Lisa?
Tak, Mona Lisa. Yy,
Hafcikiem krzyżykowym, kochani. Pani Małgosi praca.
tak. Robiłam ostatnio pietę, ale jest w oprawieniu. Do oprawienia dana.
Tu takiego mamy stańczyka, też fajny.
Tak.
No i dużo prac już poszło, nie?
Oj, sporo. Yy, robiłam też, na, ale to już na zamówienie robiłam naszego papieża na tle gór. Jana Pawła.
Mhm.
To jest od tego, to jest z dziesięć albo piętnaście zrobiłam.
O, a pani Małgosiu, a takie wiejskie klimaty? Jakieś siano, sianokosy, takie wiejskie domki, chatki.
Też. Robiłam też, ale ja mówię, to albo na zamówienie, albo gdzieś tam, ja mówię, po prostu w prezentach poddawałam. Ja mówię, trudno by było na tych ścianach pomieścić. Ja mówię, z tego, co już było, zostało zrobione.
Pani to taka, pani co, taka życzliwa kobieta, no.
Czy życzliwa? Nie wiem. <laughs>
Ja do pani wchodzę, pani mówi, tylko proszę do mnie nie mówić po, na pani, nie?
No, nie lubię tego.
Masz mówić Małgosia, nie?
No, tak.
Także no, taka, taka ciepła z pani osoba, ba, bardzo w ogóle się do, to miło czuję u pani.
Aj, dziękuję.
Pani mi powie, czego ja mogę dla pani życzyć?
E, oby te obrazki mi się sprzedawały.
Żeby to ktoś docenił, nie?
Tak, to by się przydało, żeby ktoś to docenił. Bo ludzie, nie, takich osób jak ja jest naprawdę wiele. Czy mistrzynią jestem? Niekoniecznie.
Ja się przynajmniej nie uważam za mistrzynię, ja to lubię, ja to robię, ale ja mówię, żeby ktoś, takie osoby jak ja, które też robią, ja mówię, krzyżykiem i tego nie pokazują, żeby po prostu doceniono nas. Ja mówię, bo to jest naprawdę bardzo ciężka praca, bardzo żmudna i
Mhm.
ja mówię, żeby ktoś nas naprawdę doceniał. Takie osoby.
Pani Małgosiu, a tak pod filmem to ja mogę grzecznościowy kontakt do pani?
Tak.
No bo będą może dzwonić, wie pani. Może się komuś spodoba z daleka, z Tarnowa na przykład,
Bardzo chętnie. Proszę bardzo.
z Rabki, czy, czy nie wiem, no gdzieś.
<laughs> Z Rabki moje kochane. I ja mówię, to w ogóle Podhale ja bardzo lubię, kocham Podhale wręcz.
Mhm.
Miałam dwanaście lat, jak wyjechałam na, na wakacje. Ja mówię, to jak tutaj wróciłam po miesiącu, to za mną się nikt nie mógł domówić.
O proszę.
<laughs> Ale to tylko dlatego, że tam te naleciałości te, tych górali takich. Ja mówię, to wróciłam na te tereny, to ciężko było. Ludzie nie mogli zrozumieć, że pole to jest podwórko. A tutaj akurat znajomy zadzwonił też właśnie prawie z Podhala.
Mhm.
Ja mówię, ja, ja rozumiem, że on wychodzi na pole, to wychodzi na podwórko, nie na pole uprawne, tylko na podwórko. Ale to tak fajnie, ja mówię, ma się tych troszkę znajomych różnych. A
Mhm.
ja mówię, też do Krakowa pojechał.
O, widzi pani, z całej Polski pani wspomina. To może też tak być, <coughs> że z całej Polski będą dzwonić.
Tak, w Krakowie akurat bardzo, bo w Krakowie, w Krakowie dałam w prezencie tygrysa i wilka.
Żeby... Na pewno będzie miło dla pani.
I w Krakowie są te dwie prace moje.
Mhm.
Ale to też taka satysfakcja. W Warmińskim, Mazurskim, niedaleko Szczytna jest, też są moje prace, Łeb koński, jeleń, bo też jeleń robiłam na rykowisku.
O, ale... Mhm. No to fajna praca. I zobaczy pani, jakby w każdym województwie chociaż nie było, o, to by była pani wtedy.
W Mazowieckim jest nasz papież Jan Paweł drugi, na pewno.
Już ma województw siedemnaście.
Ja mówię, to tro, trochę tego by się nazbierało w sumie.
No już, już by się nazbierało, także.
Trochę by się nazbierało. Ja mówię o tych, co ja wiem, bo...
Pani Małgosiu, dla pani dużo zdrówka. A ja, ja to puszczę, dobra?
Dziękuję.
Żeby tak niech...
Bardzo proszę. Ja mówię, jak będzie kontakt, bardzo chętnie.
Mhm.
Gdzieś tam, ja mówię, bo ja mówię, jest ciężko, ale nie narzekajmy, mogłoby być gorzej. Ja mówię, ale jest, ja mówię, tak, ja mówię, ja mówię, lubię, ja mówię, to co robię, bardzo lubię. Ja mówię, a to, ja mówię, ale czasu pochłania bardzo dużo.
Ja mówię, czasami, ja mówię, mama to mam, czasami zła jest. Mówi, nie dzwonisz, coś tam, nie przychodzisz. Ja mówię, mamo, ja straciłam po, poczucie czasu. Córka to samo. Ja mówię, mama, dlaczego nie dzwonisz? Ja mówię, straciłam poczucie czasu, bo jak wejdę, to ja potrafię od godziny siódmej rano do godziny, w lecie przynajmniej do dwudziestej to siedzieć tylko przy wyszywaniu. Przy, siedzę i wyszywam i mówię, Boże, racja, ja chyba dzisiaj nic nie jadłam, sobie przypomniałam w ogóle późnym wieczorem o jedzeniu w ogóle jakimkolwiek.
Mhm.
To można opłacić czasami naprawdę zdrowiem.